Tato palec, tato palec, gdzie jesteś? Tutaj, tutaj jestem, tutaj jestem, jak czujesz się? Mamo palec, mamo palec, gdzie jesteś? Tutaj, tutaj jestem, tutaj jestem, jak czujesz się? Bracie palec, bracie palec, gdzie jesteś? Tutaj, tutaj jestem, tutaj jestem, jak czujesz się? Siostro palec, siostro palec, gdzie jesteś? Tutaj, tutaj jestem, tutaj jestem, jak czujesz się? Baby palec, baby palec, gdzie jesteś? Tutaj, tutaj jestem, tutaj jestem, jak czujesz się? Jesteśmy Teletabisie! Tinky Winky, Lala, Dipsy i Po i Nunu. Dobranoc, dzieci, dobranoc! Dobranoc, dobranoc. Żegnam was, żegnam was do jutra. Teletabisie! E o, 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 e o.